Hej, cześć, witam Was, słuchajcie, moi drodzy. Moi drodzy, <clears throat> z racji tego, że przez chwilę jestem, można powiedzieć, sam w domu, chciałbym Wam powiedzieć, bo to ja do Was mówię, nie? Chciałbym Wam powiedzieć, jakby to powiedzieć, może nie tyle o samotności, co o samym byciu samemu. Bo trzeba rozróżnić pewne rzeczy. Trzeba rozróżnić, dlaczego ludzie często mówią, że czują się samotni. Ano, mówi się często, że ktoś czuje się samotny, ale z czego to wynika? Jedni ludzie wychodzą z założenia, że czują się samotni, bo potrzebują drugiego człowieka. Oczywiście najczęściej się to mówi w kontekście relacji damsko-męskich. Tak. Ale też występuje takie ciekawe zjawisko, moi drodzy, że można też, jak to się mówi, czuć się dobrze sam ze sobą. Ale co to znaczy w ogóle czuć się dobrze sam ze sobą? Bo wiecie, powiedzenie czuję się dobrze sam ze sobą może wielu ludziom niewiele mówić. Czuć się sam ze sobą oznacza, że człowiek czuje się dobrze, w swoim własnym towarzystwie, czyli kiedy jest sam, albo to jest bardzo skomplikowane, wiecie, ponieważ moi drodzy, często jest tak, że ludzie mówią, że czują się dobrze sami ze sobą. I zawsze jak słyszałem od kogoś, że ktoś czuje się dobrze sam ze sobą, często odnosiłem takie wrażenie, że taki ktoś nie często wtedy myślałem, że taki ktoś tak jakby próbowałby powiedzieć, że de facto nie potrzebuje drugiej osoby. Moi drodzy, żeby nie było, fajnie byłoby być na tyle samodzielnym, by nie musieć na nikim polegać, bo samodzielność, moi drodzy, polega, moi drodzy, nie tylko na to, że się jest w miarę ogarnięty, że można koło siebie wszystko zrobić. Ale też niestety polega to też na tym, a to jest oczywiście taki minus tej, jakby to powiedzieć, tak zwanej samodzielności, samodzielności w cudzysłowie, ponieważ, moi drodzy, umówmy się, że samodzielność jest wtedy, kiedy człowiek jest w stanie żyć nie tylko sam ze sobą, ale kiedy człowiek jest w stanie ogólnie żyć sam, kiedy jest w stanie sobie, kiedy ma na tyle ma wystarczająco zasobów, żeby Sam żyć, sam mieszkać, sam opłacić to mieszkanie, sam opłacać rachunki, sam sobie radzić w życiu. Jest to oczywiście dla wielu z Was może być, dla wielu z Was mogłoby powiedzieć, że to nie jest takie dobre, ale spójrzę prawdzie w oczy. Ludzie często mówią, że chcą być samodzielni, nie wiedząc de facto o tym, że samodzielność ma nie tylko plusy, a ma też minusy, że samodzielność wymaga pewnych rzeczy, które niestety musimy poświęcić. No. I niestety jedną z tych rzeczy jest to, że człowiek dosłownie musi nabyć pewne umiejętności, które będą niezbędne do tego, by się usamodzielnić. Ja oczywiście z racji tego, że jak sami dobrze wiecie z moich poprzednich filmów, jestem starym kawalerem, mimo tego, że mam 32 lata, to uważam się za starego kawalera. Ale tak naprawdę, moi drodzy, człowiek musi nauczyć się, może nie nauczyć się samotności, bo nie wiem, czy można się tego nauczyć, ale musi nauczyć się radzić sobie z tym nieprzyjemnym, gniatającym odczuciem, kiedy jest sam. No niestety, taki jest niestety życie. <laughs> A z racji tego, że nie można naprawdę, moi drodzy, nie można w żaden sposób zakłamywać rzeczywistości, bo ona właśnie taka jest. Wiecie, ja czułbym się źle, jakby ktoś mnie naumyślnie oszukiwał i podawał mi rzeczywistość nie taką, jaką jest. Więc ja nie zamierzam wam opowiadać bajek, jaka to nasza rzeczywistość jest sprawiedliwa i cudowna, bo wszystko ma swoje plusy i minusy, tak jak to w życiu. Wiecie, ja na przykład powiem wam tak, ja na przykład muszę codziennie, za każdym razem, kiedy w tych momentach, w których jestem sam w domu, muszę uczyć się tego, żeby być w stanie sam egzystować, żeby nie czuć takiego wewnętrznego przymusu, że muszę kogoś sobie znaleźć, bo inaczej zwariuję, bo człowiek naprawdę mógłby oszaleć. Samodzielność polega też na tym, niestety, moi drodzy, to jest oczywiście taki minus tej samodzielności, że właśnie samodzielność czy tam samotności, w zależności od tego, co mówimy, ale o co chodzi? Chodzi po prostu o to, żeby nie czuć wewnętrznego przymusu, że musimy sobie kogoś znaleźć, bo zostaniemy sami. No, moi drodzy, mamy XXI wiek, to nie jest średniowiecze, że z tego powodu trzeba było, nie wiem, na przykład w wieku 18 lat już się żenić. Nie, moi drodzy, teraz to tak nie wygląda. Teraz jest XXI wiek i trzeba iść z duchem czasu, a nie trzymać się kurczowo przeszłości. Wiecie, teraz mamy takie czasy, kiedy człowiek chce być samowystarczalnym, ale żeby być samowystarczalnym, to już powiedziałem, trzeba mieć odpowiednie zasoby do tego, by opłacić czynsz, mieszkanie, wodę i tak dalej. Czyli de facto trzeba mieć pieniądze. A niestety, moi drodzy, współczesny świat nie ułatwia tego, żeby człowiek był sam. To nie jest po prostu, może nie świat, co tyle bardziej, nie wiem, czy to chodzi o świat, czy o kraj, ale to nie jest po prostu miejsce dla ludzi, którzy muszą żyć w pojedynkę. Samotność i samodzielność, czyli archetypy tak zwanego życia w pojedynkę. Bo niestety umówmy się, że życie różnie wygląda i naprawdę nie warto zawsze, zawsze się spodziewać, że ktoś wam przyjdzie z pomocą. Czasem człowiek musi sobie w życiu sam radzić. Fakt, że mam tą świadomość, że trzeba sobie samemu radzić, niestety nie oznacza, że posiadam odpowiednie umiejętności i zasoby, żeby sobie sam w życiu poradzić. Wiecie, ja sobie nie wyobrażam, żeby będąc osobą samodzielną musieć prosić kogoś o pomoc. Aczkolwiek bardzo zawsze jest mi miło, jak ktoś mi mówi, że w razie czego mi zawsze pomoże, ale wolałbym tego nie robić, bo jestem dorosłym facetem, jakby na to nie patrzeć i powinien umieć sobie radzić. A to, czy sobie radzić sobie samemu, powinien sobie umieć radzić samemu w życiu. A to, czy sobie radzę, to już jest inna para kaloszy. Trochę się rozgadałem, miał być film o samotności i tak dalej, a wyszedł trochę dłuższy film. Niemniej jednak, moi drodzy, trzeba uwzględnić jedną rzecz, że osoba samowystarczalna, nie zawsze jest tak, że osoba, która jest samowystarczalna, samotna lub samodzielna, może sobie pozwalać na to, żeby czuć się samotna. Takie rzeczy się zdarzają, nie przeczę, ale poczucie samotności przeszkadza w samodzielności. I takie jest moje wewnętrzne zdanie i rozważanie na ten temat. Film trochę długo trwa, <laughs> nieważne. Jeśli film Wam się podoba, zachęcam Was, dajcie łapkę w górę na dole. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do dania subskrypcji. Ja się z Wami żegnam. Cześć.